Cześć, tu Ola. Dzisiaj przygotujemy schab z pieczarkami. W tym celu będzie potrzebny nam kilka kawałków schabu, trzysta gram pieczarek, zioła prowansalskie i olej do smażenia. Na początek schab rozbijamy po jednej i po drugiej stronie. Następnie rozbity schab przekrajamy sobie na pół. Teraz schab delikatnie obsypujemy ziołami prowansalskimi. Pieczarki kroimy na mniejsze kawałki. Mniej więcej w ten sposób. Na patelni rozgrzewamy olej. Na rozgrzanym oleju smażymy nasz schab. Po jednej i po drugiej stronie oczywiście. Usmażony schab przekładam do garnka. Ponownie rozgrzewamy olej na patelni w celu usmażenia tym razem pieczarek. I smażymy nasze pieczarki. Usmażone pieczarki dodajemy do naszego mięsa. Do garnka z mięsem i pieczarkami dodajemy około pół szklanki zimnej wody. Całość dusimy na niewielkim ogniu, pod przykryciem, od czasu do czasu mieszając przez kilkanaście minut. Nasz schab jest gotowy. Schab podaję dzisiaj z ziemniakami i buraczkami. Życzę smacznego.